Pierwszy na konferencji jest trener Karlis Muiznieks i Vonteego Cummings. Panie trenerze, proszę.
In this league, its situation, it's that it's every game it's important, and we have to respect every team.
W naszej lidze jest taka sytuacja, że każdy mecz jest ważny i musimy szanować każdego przeciwnika.
And Warszawa, they have very ambitious and young team, and they show that on a special on the first half.
Politechnika Warszawa ma młody i ambitny zespół i pokazali to szczególnie w pierwszej połowie.
But our team in the second half, on a special third quarter, show character and good basketball on both of sides, offense and defense, because on the first half we just play an offense.
Natomiast nasz zespół w drugiej połowie, szczególnie w trzeciej kwarcie, pokazał charakter i dobrą koszykówkę i w ataku, i w obronie, gdyż w pierwszej połowie graliśmy tylko w ataku
And that is key why we won today.
i dlatego wygraliśmy.
All right, first of all, I just like to thank management and thank the coaches and my teammates because they're very patient with me for me to get in shape. I wasn't in very good shape when I arrived.
A po pierwsze chciałem podziękować klubowi, trenerowi i zawodnikom za dużą cierpliwość, że pozwolili mi dojść do formy, bo przyjechałem tutaj i długo byłem bez formy.
And they worked very hard for me to get my rhythm in. Now I'm starting to find my rhythm, and I think sky's the limit.
I pracowaliśmy ciężko, żebym wszedł w mój właściwy rytm i teraz tak się czuję i no, nie ma ograniczeń już, jeżeli chodzi o przyszłość.
But for the game, I like to give credit to them too. They're a very young team. They play with a lot of ambition, and they came here today to win. But I think we was very prepared. The coach had us prepared, and we worked hard on the last 2 days for this game, and at the end it showed.
A jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, trzeba oddać szacunek przeciwnikowi, bo to jest młody, waleczny zespół i przyjechali tutaj wygrać. Natomiast my byliśmy dobrze przygotowani, trenerzy dobrze nas przygotowali, ciężko pracowaliśmy ostatnie dwa dni i pokazaliśmy to na parkiecie i dlatego wygraliśmy. Jamel Horn na dzisiaj jest odsunięty od drużyny. Pracujemy nad zakończeniem współpracy. Kiedy to nastąpi, to powiadomimy wszystkich.
Rozpoczynamy drugą część konferencji. Trener gości Mladen Starcević. Mówi wspaniale po polsku, także nie ma problemu. Panie trenerze, proszę parę zdań.
Bardzo proszę, panie trenerze. Tak.
Pokazałem. Pan nie widzi?
Ratunek, SOS.
Tak jest.
Dobrze, okej, w takim razie poprosimy. Jeżeli Państwo nie chcecie się wypowiedzieć na konferencji prasowej, czy są jakieś pytania do przedstawicieli?
Ja mam pytanie. Ten apel SOS jest do władz klubu, tak?
Tak. My mamy apel do naszego klubu. Nie, broń Boże, przeciwko Treflu albo kogoś. Nie. My mamy, u nasze cztery ściany domu mamy problem. Potrzebujemy to rozwiązać. U nasze miasto Warszawy potrzebujemy rozwiązać problemy. Przepraszam, po prostu jest woda ponad głową. Potrzeba żyć, potrzeba działać, potrzeba po prostu powiedzieć, o co stać w Warszawie. Na ten zespół albo nie. Przepraszam, tak to wygląda, ale
Tak, czy mam pytanie? Czy są jakieś pytania dotyczące dzisiejszego meczu?
Co do meczu zero słowa.
Posłuchajcie, <laughs> mecz to jest nasza praca i my je zrobiliśmy. Wy możecie pisać, krytykować, nie wiem co, to jest wasza praca. My nasze pracę zrobiliśmy tak, jak w ogóle możemy zrobić. Z naszymi siłami, które w tej chwili mamy. Więcej tego nie mamy. Spowodowało nas naszą jakością, z innymi problemami albo coś z trzecim rzeczą, zrobiliśmy co mogliśmy. Nie próbowaliśmy walczyć i udało się tyle to.
Wydaje mi się, że uszanujemy wolę naszych gości i podziękujemy. Panie trenerze, dziękuję drużynie.
Przepraszam, ale nie ma drugiego.